Dzień dobry, pani Gieniu.
Dzień dobry, pani Grażyno.
Ja tu sobie w sklepie byłam, przechodzę, patrzę, a pani pucujesz tu samochód jakoś tak mocno.
Tak pani gadasz? W sklepie pani byłaś?
No, tak, ostatni raz chyba dzisiaj.
Pani mnie śledzisz, pani Grażyno?
Nie, przyjechałam sobie tutaj do Sącza grubsze zakupy porobić, bo jutro, wie pani, wszystko wyzamykane.
Aha, takie grubsze. No pani, wszystko będzie zamknięte, premierów zamyka.
No.
Pani, ja przyjechałam sobie spłukać samochód.
No widzę właśnie, a pani tak blisko trzymasz ten, ten dyfuzor, że pani lakier zedrzesz.
Że c- No, to będę miała inny kolor może, <laughs> bo mi się ten znudził, pani. Może wylezie jakiś inny, cholera wie, tak, czerwony albo różowy bym chciała.
No też tak można. Czerwony jakiś spod spodu. No i co to będzie teraz, pani Gieniu, jak oni pozamykają tak wszystko?
Pani Grażyno, pani pozamykają, ale pani słyszałaś, dlaczego my z koronawirusem nie wygrywamy?
No nie, nie wiem tego.
No, przez media.
<gasps> Tak?
Tak, premier mówił, gdyby nie media, to my byśmy już wirusa pokonali.
Tak? Tak powiedział?
Tak powiedział i ja pani przyjechałam sobie umyć auto, bo ja on te media zamknie. Wodę, gaz, prąd, wyzamyka media, pani kochana.
A. Aha, takie media zamknie.
No zamknie media, myślę, bo jak to wszystko pani przez media, no, no to trzeba pani umyć.
No tak, to trzeba samochód umyć, bo potem wody nie będzie, nie?
Naprawdę pani umyłaś?
No ja jeszcze swój nie. No może potem też pojadę, pani Gieniu.
Aha. Żałujesz pani dwa złote?
No trochę tak, może se, może se w domu umyję.
No, ja nie żałuję, ja chytra nie jestem.
No właśnie.
Tak.
Ale ja to z kolei słyszałam, o mediach nie słyszałam, ale słyszałam, że to przez lewicę nie, nie, nie możemy wygrać z koronawirusem.
Jaką pani lwicę? Bo lwice to pani, my mamy w zoo, ale one są zamknięte, te lwice.
Tak? Nie, nie.
My nie mamy pani w Polsce lwicy. Jak pani słyszałaś o lwicy? Ja nie słyszałam.
Lewicy, pani Gieniu, lewica. Nie lwica, nie chodzi o zwierzęta.
Aha, a jak pani mówisz?
Lewica.
A lewica? A co to pani lewica?
No. Że to lewica przeszkadza.
A to co to?
Lewica, no to opozycja, no to tak, takie partie opozycyjne do, do, do tych aktualnie rządzących.
Pozycja. A to pani, to skomplikowane jest strasznie, pani powiem.
No, tak? To oglądasz pani, oglądasz te wiadomości, czytasz pani te paski i nic pani nie wiesz.
Tak, no oglądam. Ja wszystko wiem, wiem, tak, ale ja o pani, o lwicach i o opozycjach to ja pani nic nie słyszałam, pani szczerze powiem. Ja bym sobie myła, gdybyś pani pozwoliła chwilę, dobrze?
Pani... No dobrze, a pani Gieniu, bo ja takie duże zakupy mam, to może, e, może by pani mnie potem zabrała do tego, do tej, do tej, do tej wioski naszej.
Bo tu się zjeżdżają, pani widzisz? Tak. A jak pani przyjechałaś?
No przyjechałam sobie busem.
Aha, autobusem. No to ja panią zabiorę, przecież nie będę taka, co nie?
No.
No to ja sobie jeszcze tu umyję.
No, oddam pani te cztery pięćdziesiąt za drogę.
No, weź się pani na razie odsuń, bo tu robi się kolejka, pani tłok się robi, pani tu znowu z tą telewizją pani przyszłaś.
Dobrze, pani.
No, to idź se pani, no wyłącz pani sobie ten telewizor, sobie myślę, no, no.
Idę se. No, no wyłączam se.
Pani Grażyno, weź się pani do roboty.
No ale ja nie mam tego, szczotki nie mam drugiej. Pani Gieniu, szybciej, szybciej, bo tu się kolejka ustawia za panią.
Pani, czas mi leci, pani, mam trzy siedemdziesiąt i pani zostało. Pani Grażyno, pani mi dupę zawracasz. O, trzy pięćdziesiąt, widzisz pani, jak to zapierdala? Ja nie zdążam pani umyć, jak to leci ten czas. Jak pani, jak w kasynie. Masz pani, zaraz pani nie masz.
No właśnie.
<laughs> Dobrze ja myję?
Ale dobrze, do, dobrze pani idzie, tak, bardzo ładnie pani myje.
Pani, ja już się zgrzałam cała. Pani, spieszę się, bo mi braknie na spłukanie.
Tak, pójdź pani, pójdź. Pani Gieniu, aż miło będzie jechać takim czyściutkim.
Prawda? Udało się, co nie?
No, udało się. Ale mi się trafiło, że panią tu spotkałam.
No. Będziesz pani dumna jechać takim czystym, jakby do kościoła, prawda?
No, tak, nie będę się wstydzić. No właśnie chciałam powiedzieć, że pani to chyba na niedzielę sobie umyła ten samochód.
Na niedzielę, no na niedzielę, na Palmowo, pani kochana. A co?
No a tak a propos jeszcze tych wiadomości, pani Gieniu, co tam pani jeszcze wysłyszała? Bo ja jak zwykle nic nie wiem.
No pani zamykają, pani przedszkola, żłobki pani zamykają, ale pani te takie służby mundurowe albo pani lekarze, pielęgniarki to mogą prowadzać.
No. Tak? Tak? Aha, to dla dzieci tych, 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 co pracują w służbach?
Tak, te zawody mają dzieci i te zawody mogą prowadzać, prawda?
Aha, to wtedy przedszkola otwarte.
Tak, a teraz pani posłuchaj, bo ja to nie rozumiałam, bo jak jest pani przedszkolanka, prawda?
Tak? Tak? Tak?
A i pani żu- od co żłobek, to żłobianka, prawda? Jest pani przedszkolanka, pani żłobianka.
O. Tak?
No i pani przedszkolanka nie może swojego dziecka zaprowadzić do żłobka.
Przedszkola, tak, bo to nie służby mundurowe, no.
Tak, ale musi iść do pracy do przedszkola, prawda?
Tak?
No to pani, co ona z tym dzieckiem ma pani zrobić?
No właśnie, to jest problem.
No, ona by chciała do żłobka zaprowadzić, żeby iść do przedszkola, pilnować tych dzieciaków, tych policjantów na ten przykład, prawda?
No, no.
Tak jak u nas, pani przykładowo mówię.
No.
Jest te, troje dzieci jest, pani powiem, tak?
Tak.
No, no i teraz ona co ma zrobić? To ja pomyślała, żeby ona tą trójkę wzięła do domu.
No musi ze sobą. Albo tak.
Tak, tak, zdalnie będzie pracować, nabierze tych dzieciorów do chałupy, co nie?
Tak. No, no, no.
I zdalnie sobie będzie prowadziła te przedszkole w domu.
No tak, no może też tak zrobić.
No, można tak zrobić, tylko pani, ona taka jest zestresowana, bo jest stary jej.
No.
No, to jest nauczycielem. I on prowadzi w domu te pani lekcje zdalnie.
A. A, a tu dzieciory z tyłu.
No i co pani? Ona mówi, on prowadzi te wyjo, nawalają klockami, co nie?
<laughs> Tak.
No to ja jej mówię, ty weź sobie normalnie, przeczytaj tam na stronie rządowej gov kropka p l.
Tak?
Tak?
Tak, premieru takie zamieścił plansze na takie sytuacje, jak ktoś nie wie, co zrobić, żeby te dzieci, że tak powiem, uspokoić, co nie?
Aha. No. No jak się zdalnie pracuje, tak? Tak?
No jak się zdalnie pani pracuje, dzieci chodzą, nawalają wszystkim, nie możesz pani pracować, no mówię, pani rozumiesz.
Tak. Tak.
No, to yy, takie plansze powstały, że trzeba pani kochana, trzeba tę dzieciom zaproponować, tak, żeby one sobie układały klocki osiem godzin, no, albo puzzle.
Tak. Mhm. Aha.
Tak, niech one siedzą, układają sobie osiem godzin, a co to?
No.
No i podobno to pani działa.
Tak?
No, ale pani, jak to działa, to ja mojemu kotu Ryśkowi, pani znasz Ryśka, ja mu zaproponuję, żeby on mi fotela nie drapał.
No, znam Ryśka, znam. No.
No, może faktycznie to działa, premier gada, to działa, nie?
No może.
No, to ja mu zaproponuję.
A nie zaproponowała pani mu jeszcze do tej pory?
No ja mu właśnie nie zaproponowałam, pani.
I drapie?
No drapie mi pani fotel, a ja głupia, na niego krzyczę, go odciągam, zamiast mu zaproponować, żeby on przestał drapać, pani kochana.
Tak, zamiast mu? No tak.
No, jakaś nienormalna jestem, pani powiem, ale chodź pani, jedziemy.
No widzi pani. Trzeba było wcześniej na te strony wejść rządowe.
Bo pani, pani nic nie żarłaś dzisiaj.
A właśnie, pani Gieniu, ja wrócę do domu taka głodna, pani ma jakiś obiad naszykowany.
Tak, pani kochana, ja panią zaproszę, bo mam czysty samochód. To ja bym pojeździła po okolicy, żeby Gienie pooglądali w czystej furze, co nie?
No. No. No.
To ja panią do McDonald'sa zaproszę.
Tak? A pojedziemy tam zjeść coś?
Tak.
Ale zamknięte restauracje, pani Gieniu.
Pojedziemy, żresz pani? Pani, na drive'a pojedziemy, to się pani...
Na co?
Na drive'a, pani kochana, na drive'a się z samochodu pani nie wysiada, dupy pani z samochodu nie wysadzasz, pani, rozumiesz? Żresz pani w samochodzie.
No nie, nigdy tak nie jadłam, pani Gieniu.
No to pani zeżre, żresz pani w samochodzie frytki?
No a nie nabrudzimy tam za bardzo?
No, pani nabrudzisz, to pani dam. No, to pani popamiętasz pani mnie, jak pani mi nabrudzisz. Chodź pani, pojedziemy, ja pani kupię.
Dobra, to jedziemy.
No, bo pani...
To dziękuję za zaproszenie, pani Gieniu.
Pani głodna jesteś, aż się pani ręce trzęsą, pani kochana.
Tak, to prawda.
Chodź pani, bo kolejka, ludzie się patrzą, a my tu pani telewizorujesz, pani kochana. Włącz pani ten telewizor.
To mogę wsiąść już?
Możesz pani wsiadać, tylko uważaj, pani rękę wytrzyj se pani, kurtkę.
Dobra.
No, siadaj pani.
Pani Gieniu, pani mi drive'a obiecała, pani mnie tu ciągasz po sklepach jakiś jeszcze.
Pani Grażyno, chodź se pani posiedzimy, bo od jutra zamkną pani. Meblarskie zamykają pani, ja se przyszłam posiedzieć. Pani patrz. O, to dla kota mojego Ryśka chyba, taki drapak od razu, co nie?
No chyba tak. A kup, ku, ku, kupuje pani ten fotelik?
No to chyba jest drapak. No taki fotel bym se pani wzięła, co pani myślisz?
No nie wiem, fajny jest.
Pasuje do Gieni taki fotel.
No, do Gieni, żeby sobie oglądała.
I drapaczek dla kota od razu, co nie? Bo to chyba dla kota pani, nie?
Tak. No, jak znalazł dla pani na te wiadomości do oglądania, do czytania pasków, to dobry taki fotelik.
No a pani takie paski by się w takim fotelu czytało wygodnie.
No.
No i z takim drapaczkiem pani powiem do kompletu. Ktoś pomyśli o kocie, pani powie, ile to?
No, jaka cena? osiemset sześćdziesiąt dziewięć?
Ja emeryturę pani dostanę.
Tak?
No, to tu pani, tu można, o pani patrzcie, ja se za dwadzieścia jeden złotych będę na nim siedzieć miesięcznie.
O, to się opłaca.
Widzisz pani?
Za dwadzieścia jeden siedemdziesiąt trzy. Pani, taki wygodny na miesiąc, pani za dwie dychy.
No, to więcej pani Gieniu, pani za tą telewizję płacisz.
No właśnie.
Mhm.
No nie, to ja chyba se go bierę. Pani, pani szukaj mi tego pana.
Co to pani Gieniu, inny fotel? Lepszy?
Pani Grażyno, ja dla pani znalazłam.
Za czternaście.
Za tańszy, za czternaście, ale patrz się pani, obrotowy. Gdzie się nie obrócisz pani, to se coś zeżresz.
O no, można nastawiać naokoło.
No, dla pani. No.
No to fajnie.
Tu se pani obrócisz, zeżresz, tu se zeżresz, pani, bierzesz pani?
No to zastanowię się zaraz.
No, emeryturę pani dostaniesz.
No, czternaście dziewięćdziesiąt.
No, piętnaście złotych pani i pani będziesz miała.
No.
Chodź pani, może jeszcze coś wybierzemy.
Dobra, to ja biorę. Okej, lecimy.
czterdzieści złotych i pięćdziesiąt groszy. Pani Grażyno, czterdzieści złotych.
No właśnie widzę. Ale się pani postawiłaś, pani Gieniu. To co?
Pani Grażyno, dobrze, że ja wzięłam emeryturę.
No.
Pani mnie naciągnęłaś na frytki.
I co teraz? Pani zapłaciła się? Gdzie pani masz to jedzenie?
No właśnie nie wiem, czy my w ogóle pani coś dostaniemy żreć, pani powiem. Jedziemy pani. Pani, bo nie można tak pani za zdrowo pani żreć w końcu.
No a, a, a gdzie my będziemy jeść?
W samochodzie to się pani żre.
A gdzie by... Jak to w samochodzie? Będziemy jeść?
To jest pani McDrive.
No ale gdzie staniemy teraz, żeby jeść?
Na środku ulicy se zjemy pewnie, co nie? Pani Grażyno, się pani głupio pytasz. No pojedziemy sobie, zaparkujemy. O, do widzenia. Trzeba się odżywiać zdrowo, ale jak raz na ruski rok pani zeżresz McDrive'a, to się przecież nikt nie zesra.
No. Pani Gieniu, ale jakie to strasznie wszystko niezdrowe jest i kaloryczne.
Tak. Pani kochana, żebyśmy my tylko kity nie odwaliły, pani powiem, po tym McDonald'sie.
To pokaż pani tam, co tam pani ma.
Masz pani chusteczki, pani Grażyno.
Tak.
Dla pani mam takie o.
O, sałata wystaje.
No żryj pani, przecież nie będę pani jeszcze karmić. Pani zwariowałaś? Włącz pani tą telewizję.
Dobrze, pani Gieniu. Ale to pomachaj pani na koniec. <laughs> Dobrze, to smacznego jemy.
Smacznego.